Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce, a jednocześnie w trzecim odcinku cyklu Pomiędzy Światami. Wyobraź sobie, że stoisz na granicy. Granicy, której nie da się dotknąć ręką ani nazwać zwykłym słowem. To miejsce pomiędzy ostatnim oddechem a ciszą, która przychodzi później. Pomiędzy tym, co znane, a tym, co czeka za horyzontem. To przestrzeń, do której dociera dusza, kiedy kończy swój ziemski cykl. To właśnie jest początek postinkarnacji. Nie ma już tutaj ciężaru ciała, nie ma bólu ani pragnienia. Znika potrzeba walki o przetrwanie, znikają role, jakie odgrywaliśmy w teatrze życia. Matka, ojciec, dziecko, kochanek, wędrowiec, wojownik, wszystkie te maski opadają jak liście, które skończyły swój czas. Pozostaje tylko to, co jest prawdziwe. Czysta świadomość. W pierwszej chwili możesz czuć zdumienie. Gdzie jestem? Co teraz? Ale to są pytania, które nie potrzebują odpowiedzi. Odpowiedź jest w samej ciszy. Ciszy, która nie jest pusta. To ocean, w którym zawarte są wszystkie twoje życia. Wszystkie wspomnienia, wszystkie uczucia. Wyobraź sobie, że unosisz się nad krajobrazem swojego istnienia. Widok jest niepojęty. To nie jest linia, to nie jest prosta droga, ale konstelacja światów, które sam lub sama współtworzyłeś albo współtworzyłaś. Każde twoje wcielenie błyszczy jak gwiazda. Niektóre świecą mocno, a inne są delikatne, prawie niewidoczne. Ale wszystkie razem układają się w obraz, który jest tobą. W postinkarnacji nie ma oceny, nie ma potępienia, ani nie ma nagrody. Jest tylko zrozumienie. Zrozumienie, że wszystko miało sens, nawet to, co wydawało się błędem, było drogą do większej świadomości. Nawet ból był częścią pieśni, której pełnię możesz usłyszeć dopiero teraz.
Możesz spojrzeć na swoje ostatnie życie, na wszystkie chwile, które cię ukształtowały, na radości, które rozświetlały twoje serce, na cienie, które uczyły cię pokory i na momenty, w których myślałeś albo myślałaś, że to już koniec, a one były dopiero początkiem. Teraz możesz zobaczyć to wyraźnie. Wszystko to było podróżą, która prowadziła właśnie tutaj. Postinkarnacja to nie jest koniec życia. To koniec potrzeby powracania. Nie ma już ciężaru, nie ma lekcji do powtórzenia. Otwierają się drzwi do innego rodzaju istnienia. Czym ono jest? Wyobraź sobie ocean światła. Każda kropla tego oceanu jest świadomością. Nieoddzielną od całości, a jednak wyjątkową. A ty jesteś jedną z nich. Możesz się zanurzyć, poczuć, że jesteś wszystkim, a jednocześnie pozostać sobą. W tym stanie dusza może wybierać. Nie w taki sposób jak na Ziemi, gdzie decyzje podejmujesz w ograniczonym czasie i przestrzeni. Tutaj wybór jest bardziej jak oddech, naturalny, płynący i zupełnie niewymuszony. Możesz pozostać w ciszy i spoczynku, a możesz też podążyć ku kreacji. Niektórzy stają się przewodnikami, wysyłają swoje światło do tych, którzy jeszcze podróżują przez wcielenia. Są jak latarnie na brzegu oceanu. Wskazują drogę, ale nie narzucają kierunku. Inni wybierają tworzenie nie ziemskich światów, lecz subtelnych przestrzeni, gdzie świadomości mogą odpocząć, spotkać się, wymienić doświadczeniami. Jeszcze inni po prostu są zanurzeni w istnieniu, bez potrzeby działania. Postinkarnacja przypomina sen bez snu. Jest jak muzyka, którą słyszysz całym sobą albo całą sobą. Tak jak barwy, które nie istnieją na ziemskiej planecie, jak uczucia, które nie mają imion, a jednak są pełniejsze niż wszystkie ziemskie emocje razem wzięte.
I możesz zapytać, czy w tym stanie nadal jestem sobą? Tak, ale nie w takim sensie, w jakim rozumiałaś albo rozumiałeś to w ciele. Jesteś sobą jako esencja. Jesteś pamięcią wszystkich żyć i jednocześnie świeżym początkiem. Jesteś kroplą i oceanem jednocześnie. A czas? Czas przestaje istnieć. Nie ma przed ani po. Wszystko dzieje się teraz. Twoje dawne wcielenia są tak samo obecne jak to, co dopiero nadejdzie. A jednocześnie nie ma już potrzeby nadejścia. Jest tylko bycie. W tym stanie dostrzegasz, że nigdy nie byłeś albo nie byłaś sama. Wszystkie dusze, które spotkałeś albo spotkałaś w swoich wcieleniach, są tutaj. Nie w formie fizycznej, ale jako światła, które współgrają z twoim światłem. Rozpoznajesz je nie po twarzach, ale po melodii ich istnienia. Czujesz więź, której nie da opisać się słowami. I to właśnie jest postinkarnacja. Życie po życiu, które nie wymaga już powrotu. Niebo i ziemia zlewają się w jedno, a ty rozpoznajesz siebie jako część nieskończonej melodii. Wyobraź sobie teraz, że stoisz nad brzegiem tego oceanu. Czujesz, że możesz wejść głębiej. Każdy krok to większa lekkość, większe zrozumienie, większe poczucie jedności. Nie ma lęku, bo nie ma tego, co mogłoby zostać utracone. Wszystko jest w tobie. I właśnie w tej chwili możesz podjąć decyzję, czy chcesz spocząć w świetle, czy chcesz tworzyć. A może chcesz stać się przewodnikiem? Nie ma złych odpowiedzi. Każda jest naturalnym ruchem świadomości. Zauważ, że twoje istnienie nie było ograniczone. To, co na ziemi było marzeniem, wolność, miłość, nieskończoność, tutaj jest rzeczywistością.
Postinkarnacja to nie jest nagroda, to naturalny etap podróży. Kiedy patrzysz na swoje ziemskie wcielenia, widzisz je jak księgi na półce. Każda jest zamknięta. A jednak zawsze możesz do niej zajrzeć. Nie jako uczestnik, ale jako obserwator lub obserwatorka. Możesz poczuć wdzięczność do samego siebie za odwagę, za ból, za piękno, za to, że w ogóle zdecydowałeś albo zdecydowałaś się być człowiekiem. A teraz wyobraź sobie, że kładziesz dłonie na tej bibliotece i widzisz, jak wszystkie księgi świecą jednocześnie. To ty. Całość, która nie potrzebuje już dzielić się na części. To ty. Pełnia, która rozpoznaje swoją nieskończoność. Postinkarnacja jest właśnie tym momentem, kiedy kropla pamięta, że jest oceanem. Kiedy ścieżka, którą szedłeś lub szłaś przez wiele wcieleń, nagle układa się w jeden wielki krąg. Kiedy pytania, które dręczyły cię przez całe życie, stają się ciszą. I właśnie w tej ciszy odnajdujesz wszystkie odpowiedzi. Możesz zostać w tej opowieści jeszcze chwilę. Poczuj, że słuchasz jej nie tylko uszami, ale całym lub całą sobą. Poczuj, że te słowa są lustrem, w którym rozpoznajesz coś znajomego. Być może część ciebie już zna ten stan. Być może w snach, w medytacjach, w momentach głębokiej ciszy dotykałeś lub dotykałaś go, choć na chwilę. A teraz możesz poczuć to wyraźniej, przypomnieć sobie. I choć jesteśmy jeszcze tutaj, w świecie, w ciele, w czasie, pamięć o postinkarnacji może zostać w tobie jako obietnica. Obietnica, że nic, co przeżywasz, nie jest ostateczne. Obietnica, że śmierć nie jest końcem, a życie nie jest przypadkiem. Obietnica, że twoja droga prowadzi do pełni, w której nie ma już potrzeby powrotu. Postinkarnacja nie jest czymś odległym, to przestrzeń, która istnieje w tobie już teraz. Możesz jej dotknąć, kiedy zatrzymasz się, zamkniesz oczy, wsłuchasz w ciszę.
Bo właśnie w tej ciszy kryje się pamięć o tym, kim naprawdę jesteś. A więc weź głęboki oddech. Pozwól sobie poczuć tę obecność i pamiętaj, jesteś nie tylko tym życiem. Jesteś całością, która nie zna końca. A ja dziękuję za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki wielkie. Cześć.